Siemanko ludziska, z tej strony Goferek, a w dzisiejszym odcinku zagramy w Let's Play Minecraft. Zagramy sobie w Minecraft Survival. Stworzymy świat nowy. Nazwiemy go Survival z Mateuszem. Może być tak. Więcej opcji świata. Niech będzie, nie będę nic zmieniać tutaj. O, zespiłem się w wodzie. Nie wiem dlaczego. Pierwsza raz mi się taka sytuacja przydarzyła. A zobaczmy, jak tutaj wygląda sytuacja. O, widzę, że tam już świątynia wodna się zrespia. Dobra, najpierw sobie standardowo zbierzemy drzewko. Tutaj. Dobra. Tutaj pójdziemy od góry, zbijemy je. Okej, mamy już. Teraz zrobimy oczywiście crafting. Od razu patyki zrobię. Od razu mówię, że gram na wersji 1.12.2. Jakoś ta wersja zawsze była moją ulubioną wersją, nie wiem dlaczego. Ale zawsze jakoś tak było. Och, dobra, idziemy od razu kamień, tylko drewniany kilof zrobiłem, bo reszty takich drewnianych rzeczy mi się nie opłaca robić. O, epoka kamienia. <laughs> Osiągnięcie. Zawsze ta nazwa mi zawsze tak bawiła, ta epoka kamienia. Przepraszam, jakbym ten taki dziwny głos miał, ale jestem trochę chory. Bierzemy tak 24 kamienia, bo to akurat starczy na piecyk, narzędzia i tak dalej. A, jeszcze dwa. <laughs> Dobra. O, żelazo. Dobra, to zaraz sobie je tutaj zbierzemy. No, standardowo najpierw robimy kilof kamienny. Idziemy zebrać to żelazo od razu. Ale jestem... O, już bym złamał zasadę najważniejszą. Kopałbym się w dół. <laughs> Dobrze, że się opamiętałem, nie? Mam jeszcze jakaś... Nie wiem, czy to by było możliwe, ale... Tutaj by było od razu... Od razu by lawa była. Wątpię, ale i tak wolałem się nie kopać sam w dół. Nigdy nie wiadomo, jak będzie, nie?
Dobra, mamy od razu węgiel. To robimy tak. Piecyk. Patyki jeszcze trzeba dorobić. Zrobimy sobie takie. O. To kamienna siekiera. Kamienny miecz. No i łopatę też zrobimy przy okazji. Okej. No to idziemy dalej. Dobra, jesteśmy z powrotem tutaj. Zbierzemy sobie teraz więcej drewna. Okej. Co mi coś jeszcze zostało? Nie, dobra. No. W ogóle jak wam mija dzień, napiszcie mi w komentarzu. <laughs> Mam nadzieję, że bardzo dobrze. Okej. Jeszcze sobie jedno drzewo zbierzemy, żeby był zapas i żebym potem nie latał w tej we w te. Okej. Co tutaj dalej jest? Tam zaraz się wybierzemy. Zobaczcie, jak wygląda sytuacja, a tutaj tu krowę zabiję, żeby jedzenie mieć. No a jak sami mogliście wcześniej zauważyć, to gram na Javie. Gram w Minecrafta Java Edition, ponieważ za Bedrockiem nie przepadam, ale grałem kiedyś, ale tak naprawdę ja tylko za Javą zawsze byłem. Czekajcie, sobie tutaj ogarnę, jak wygląda w moim ekwipunku. Dobra. Okej, przerobię sobie te drewno od razu. Dobra. Chyba ten drewniany kilof wyrzucam, bo go jakoś nie potrzebuję już, bo mam już ten kamienny. A no, za niedługo pewnie się jeszcze nawet przerzucimy na żelazne rzeczy, więc... O, widzę, że tam jest zimowy biom. Więc jeszcze tutaj przeszukamy. Ten węgiel zbierzemy. No, będę mieć zapas węgla i nie będę musiał przepalać drewna. No, opalać.
Coś wyżej jeszcze jest? Czekajcie, zobaczymy, jak wygląda sytuacja, bo tutaj z góry będzie wszystko lepiej widać. To fajnie akurat. Jezus, co to jest? Ja stanę tu. Od razu mówię, że ja nie jestem jakimś zawodowym graczem w Minecrafta, więc tutaj skilla nie będę mieć jakiegoś na wysokim poziomie, od razu mówię. No. Krowy zabijam. O! Owce, dobra, to będziemy mieli wełnę już na łóżko. I jedzenie przy okazji. Dobra. Okej. Mamy to. Myślałem przez chwilę, że to owca, a tutaj drzewo białe. Okej, już. O, krowy się skryły. O, dobra. Już tutaj widzę kopalnia jakaś. Mam nadzieję, że jakaś duża. Wiecie co, żeby było cokolwiek widać, to sobie zrobię tutaj 4 pochodnie. No to nie za duża ta kopalnia, dobra, to biorę jednak pochodnie. Nawet nie można kopalnią nazwać. Czekajcie, jeszcze sobie zbiorę tutaj to drewno. Okej. To idziemy chyba na ten zimowy biom, mi się wydaje. Ja sobie już przerobię przy okazji to.
Ach, no to to było niemądre posunięcie z mojej strony. Nie spodziewałem się, no i właśnie dlatego mówiłem, żeby się nie kopać pod siebie, bo widzicie. Normalnie w tej sytuacji by chodziło o lawę, jakby się kopał pod siebie, jeśli chodzi o kopalnię, ale ja byłem na powierzchni i się podkopałem pod siebie i spadłem, nie? A ważne, że nie jest jakiejś wysokiej wysokości. <laughs> No, ale jednocześnie śmiałbym się, jakbym zginął, bo to było naprawdę głupie. Dobra, mniejsza z tym już. Ważne, że przeżyliśmy. Idziemy dalej. Tutaj zbiorę piasek, jakbyśmy jakiś domek robili. Żebyśmy mieli jakieś schronienie. O, dynia. Wezmę sobie. No nie wiem, dlaczego jedna się akurat tylko zaraz. Jak wy wiecie, to możecie napisać w komentarzu mi. Ja z chęcią poczytam. Nie, ale pierwszy raz się spotkałem, żeby się jedna dynia mi zrespiła. O, lód. Skaczemy sobie. Okej. Dobra, muszę zrobić to, co zawsze robiłem. Muszę śnieżki pozbierać. Ja to u mnie zawsze była tradycja, jak grałem w Minecrafta, zimowy biom był, no to trzeba było śnieżki pozbierać. Więc nie będę łamać tej tradycji i zbiorę. Przepraszam, ale... Przepraszam, musiałem kichnąć. <laughs> To już się ciemno robi, a ja... Łóżko by przydałoby się szybko owce jakieś znaleźć. Okej. O, tu jest zombiak. Wiecie co? Jakby to powiedzieć, nie mam żadnego schronienia.
Tu piaskiem. Och, no to fajna budowla. Proszę nie wnikać, co ja tu właśnie zrobiłem, ale nie miałem pomysłu. Ja zawsze jakoś próbowałem tak, żeby nie zginąć, robić tę budowlę. Pamiętam, że mój pierwszy domek jakikolwiek zrobiłem w Minecrafcie to było, że jakby to powiedzieć, że podkopałem się na dół i tam się zabudowałem i to był mój dom. To był mój pierwszy domek w Minecrafcie. Napiszcie, czy wy też tak robiliście. Ja jak byłem młodszy, to tak właśnie robiłem. Dobre wspomnienie. Tylko... I potem się dziwiłem, dlaczego tak szybko umierałem. Ponieważ nawet nie umiałem nigdy zwierząt znaleźć, a jakby były zwierzęta, to ich nie widziałem. Tak jakoś pamiętam to, bo to dawno temu było. Kiedy ja takie budowle robiłem, ale mniejsza z tym, teraz się zajmiemy tym i tyle. Okej. Regenerują się nam serca. I dobrze. Sobie pokopiemy już w tym czasie, jak już jednak jesteśmy już w tej kopalni schowani. Tu pod nami woda jest, bo i te krople spadła jedna kropla. Na razie wolę się nie zalewać, chyba że przewidziało mi się. O, dużo tych ścieżek się zrobiło. 12 skóry. No chyba, żeby ta skóra się nie zmarnowała, to zrobię taką zbroję, no. Ale powiem wam, że ja rzadko co robię zbroję ze skóry. Ale teraz zrobię, no bo jednak mamy tą skórę, nie chcę, żeby się zmarnowała. A co zawsze jedną rzecz, bo kiedyś było takie coś, że można było z różnych wełn zrobić łóżko. Ja chcę zobaczyć, czy to dalej działa. No, nie działa. Niestety, szkoda. Okej.
O Jezu. Patrzcie, jak wyglądam. <laughs> Dobra, jeszcze zbiorę ten bewsztyki. Dla mnie i tak wszystko jest. I tak wszystko nazywam mięsko, więc... <laughs> Zaraz się chyba powinien zrobić ranek, tak za 3-4 minuty. Bo jak chyba kiedyś tam słyszałem, to noc w Minecrafcie trwa 7 minut, ale to... Jeszcze zaraz zobaczymy. Jeszcze coś pokraftujmy, może zobaczmy, co by tutaj się przydało do skraftowania. Może tak, zróbmy jeszcze jedną pochodnię. W sensie jeszcze 4 pochodnie. Okej. Ogarnijmy sobie w ekwipunku. Chyba spalę ten drewniany kilof. Tutaj, ja na chwilę na to. Nie wiem, co by tu mógł dać. Tego raczej nie przepalę. Dobra. O, w ogóle mamy sadzonkę, nawet nie zauważyłem. Tak, tak. Tam jedna łopata mi się za niedługo skończy. Zrobię sobie patyki. Oj. No i zrobię tą łopatę już, żeby mieć. Okej. To żelazo od razu przepalę. Jak tu wygląda sytuacja? Co tam było? Myślałem, że jakaś świątynia przez chwilę, ale nieważne. Zombiaki słyszę na zewnątrz. Byle żeby jakiś creeper tu nie przyszedł. Nie zauważył mnie i żeby sobie nie wybuchł, bo to się marnie skończy. Okej.
Wiecie co? W następnym odcinku chyba zajmiemy się budową jakiegoś domku. O, ranek się już robi. To my już możemy sobie zbierać swoje rzeczy. Ej. To nieźle. Dobra, to mnie nie dosięgnie na szczęście. O Jezu, się przestraszyłem. Przepraszam za te takie nagłe emocje. O, oj, dobra, to był zły pomysł. Co tutaj tyle szkieletów jest? Uciekamy. Jej, ja to naprawdę mam farta do tego spadania. Wiecie co? Tutaj się chyba gdzieś zadomowimy. No tutaj się zadomowimy. No, ja lubię zimowe biomy. Wy też napiszcie, czy lubicie, czy nie, ale tutaj się ewidentnie zadomowimy, bo podoba mi się to miejsce. Dobra, to tutaj. Okej. Dobrze, kochani, to by chyba było na tyle w tym odcinku. Dziękuję, jeśli zostałeś do końca. Zostaw lajka i suba, jeśli chcesz, jeśli się filmik spodobał, oczywiście. To jeszcze raz dzięki za obejrzenie i cześć!